Mam takie dwie grządki w ogródku, które obsadziłam na początku roku bobem. Zrobiłam rozsadę bobu pierwszego lutego. Planowałam pierwszego marca wsadzić bób do grządki, no niestety ze względu na pogodę y, musiało być to trochę przesunięte. Wsadziłam go gdzieś w połowie marca. No i liczyłam, że w czerwcu zjemy ten bób i to by się na pewno stało, gdyby nie te bardzo długie, przedłużające się zimne noce majowe i nawet na początku czerwca jeszcze było bardzo zimno. Ktoś mówił, że od trzydziestu lat nie było tak zimno, więc bób też nie, do, nie dojrzał tak szybko, jak liczyłam, ale zaplonował bardzo ładnie. Widzicie, że jest, no tutaj na tym nagraniu widać, jak dużo kwiatków było, bardzo dużo strąków zostało nawiązanych. No i super, bo o to właśnie chodzi, żeby w tym samym miejscu wyhodować jak najwięcej zdrowych warzyw. Na to właśnie liczyłam. Więc tak, pozwoliłam temu bobu rosnąć. W założeniu było tak przyjęte, że go pierwszego czerwca oberwę wierzchołki bobu. No, zrobiłam to dużo później, gdzieś około dwudziestego czerwca dopiero, ze względu właśnie na to, że wszystko się opóźniło przez te chłody. Po oberwaniu czubków w ciągu dziesięciu do dwóch tygodni, dziesięciu dni do dwóch tygodni bób doszedł w całości. Zebraliśmy go. Część zjedliśmy, część sobie zamroziłam. Bardzo fajny sposób. No i co? No i na początku lipca ten zagon, właściwie dwa zagony, były gotowe do tego, żeby coś na nich posadzić. Wcześniej zaplanowałam, że będzie to brokuł. A jak wiadomo, brokuł to przedstawiciel kapustnych. One bardzo lubią azot, który bób zlokalizował, a właściwie zmagazynował w swoich korzeniach. Tutaj jest filmik, urywek filmiku, w którym pokazywałam Wam azot w postaci takich kulek przy korzeniach bobu. Ja te całe korzenie bobu z całych tych dwóch grządek zostawiłam. Ucięłam tylko dokładnie części nadziemne i dzięki temu ten azot czeka tam na moje brokuły. Korzenie bobu będą się powoli rozkładać pod ściółką, pod kompostem, a azot, który w korzeniach był zlokalizowany, zostanie do wykorzystania dla następnych roślin.
Żeby w tym miejscu posadzić brokuły czy jakiekolwiek inne kapustne, to trzeba było zrobić rozsadę tych roślin wtedy, kiedy uszczykiwałam główki bobu, no tam wierzchołki bobu. Właśnie wtedy wysiałam sobie brokuł na rozsadę do doniczki.
Grządka po bobie. Tak, jeszcze ją w tym roku wykorzystam. Teraz delikatnie zaściółkowałam kompostem. To jest kompost z kompostowni. I on jest bardzo fajny, bo nie ma nasion w nim. Co następnie zrobię? Następnie wysieję. Tu mam nasionka, o może tak pokażę. To są nasionka koniczyny perskiej. Ta koniczyna jest jednoroczna, w związku z czym ona mi nie przetrwa zimy. Z jednej strony jest to nawóz zielony, o, a z drugiej strony ym, ona będzie super pomocą, tak jak te korzenie bobu, które zostawiłam w ziemi, będzie super pomocą dla rośliny, która y, rośnie na razie y, jako rozsada. A chodzi mi, chodzi mi o brokuł. Zaraz będę go pikować. Jednocześnie wysiewam tutaj właśnie koniczynę perską. Ona będzie taką zieloną ściółką i będzie karmić mój brokuł w azot, dzięki czemu główki powinny narosnąć szybko i ładnie. No i to jest właśnie drugi plon z tego samego miejsca. A jeszcze może jedną rzecz wyjaśnię. Ja tą koniczynę tutaj zostawię i kiedy będę sadziła już gotową rozsadę, za niedługo, kiedy te rozsady w doniczkach się rozrosną, to tylko rozgarnę albo wytnę część koniczyny, wsadzę w to miejsce brokuł, a cała reszta koniczyny będzie sobie rosła razem z brokułem. Brokuł wyrośnie wysoko ponad tą koniczyną. Ona będzie karmić na dole w azot moje kapustne, bo to może być niekoniecznie kalafior czy tam brokuł, ale właśnie może być kalafior, może być kapusta, mogą być inne z tej samej rodziny. I jednocześnie będzie mi bardzo ładnie ściółkować, co przyczyni się do tego, że w tym suchym roku wilgoci w glebie będzie więcej, będzie się po prostu ta wilgoć tam bardziej trzymać. Także one będą rosły tutaj razem. I ten brokuł, i ta koniczyna.
Sieję dosyć gęsto, bo to jednak jest nawóz zielony. Dobrze, a teraz, no tak jest mniej więcej gęsto. A teraz wystarczy to troszeczkę zagrabić. Ziemia jest pulchna, więc to raz, dwa znajdzie się pod kompostem. Ja wcześniej sobie podlałam, zanim wykompostowałam grządkę, żeby ta wilgoć tam jeszcze troszeczkę została zatrzymana. Ale teraz jeszcze troszeczkę podleję, żeby te nasionka od razu naciągły.
I gotowe. Udanych zbiorów kapustnych.